Witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Final Fantasy IV. Ostatnio kończyliśmy grę właśnie w tym oto tutaj miejscu. No i... No cóż, w dzisiejszym filmie troszeczkę pozwiedzamy Kaipo. Poprzednio też właśnie zdobyliśmy nową postać, jaką jest tutaj Rydia. Ale już chyba o niej opowiadałem. Dobra. Słyszałeś, przyjacielu? Ktoś znalazł jakąś wycieńczoną młodą damę na obrzeżach miasteczka. Osoba, która ją znalazła, zabrała ją do siebie, aby wypoczęła. No, zaprosiłem się jak zwykle z tekstem. No cóż, ktoś znalazł tutaj młodą dziewczynę, więc nie wiem, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Jeśli podróżujesz z tak małym dzieckiem, to lepiej trzymaj je w tylnym rzędzie drużyny, aby lepiej to ciebie atakowano niż ją. No tak, właśnie. I nie wspomniałem chyba tutaj o rzędach, jakie mamy. Bo ustawiając drużynę, możemy sobie przestawić członków ich drużyny do przedniego bądź tylnego rzędu. Osoby w przednim rzędzie są bardziej właśnie podatne na ataki przeciwników, z kolei osoby w tylnym mniej. Czyli z tyłu możemy dać 3 osoby, a natomiast z przodu dwie. No dobra, i tu mamy jeszcze kogoś. Zamek Damsien na północ stąd zarządza całą tą pustynią. Podobno jego książę ma głos i twarz piękniejszą niż niejedna panienka. Żeby nie mówić dziewica, bo to się może różnie kojarzyć. Okej, warto jest wejść do tego domku, ze względu na to, że mamy tutaj Mappingwaya, którego już znamy. O, witaj, Cecil. Pytasz, co ja tutaj robię? No cóż, ja to mam szczęście. Przypadkowo wpuściłem moje wszystkie mapy i pisadła do ogromnej szczeliny, jaka powstała tuż przy Dolinie Mist. Ups, troszeczkę to nasza wina, że ona tam powstała. Skoro już nie mogę robić map, to imię Mappingway nie jest już dla mnie za dobre. Ale teraz to już nie wiem, czym ja się tak naprawdę zajmę. Poświęcę chyba chwilę na zastanowienie się nad swoim życiem. No i Mapping Way stał się Living Wayem. Włóczęgą. Ostatnio przeglądałem sobie bestiariusz, ale jakoś bez szczególnej uwagi. Czy chciałbym przejrzeć bestiariusz? I czym jest właśnie ten bestiariusz? Już pokazuję i objaśniam. Więc bestiariusz jest to takie cudeńko, w którym możemy przeglądać sobie informacje na temat potworów, jakie do tej pory spotkaliśmy. Możemy tutaj zobaczyć standardowe potwory, jak na przykład Floating Eye. Przeglądając potwora możemy sobie właśnie na dole zobaczyć jego trójwymiarową formę. Z kolei na górnym ekranie mamy jego poziom, jaki spotkaliśmy bodajże, ile ich pokonaliśmy, gdzie można je spotkać, na jakim poziomie i... Znaczy nie, ile expa dostajemy za nie i ile gili.
Ale chyba poziomu nie można zmienić. No i też jakie dropy zostawiają, czyli eye drops i tak dalej. Phoenix Down. Kiedy przyciśniemy go na dolnym ekranie, możemy sprowokować atak. Co tu dalej mamy? Larwę. Spotkałem larwę. Aha, spotkałem larwę, tak, na jaskini. Mamy tutaj również, jak przejdźmy dalej, tutaj na RL możemy przewijać po całej stronie. Tak jest, mamy na przykład Baron Soldier, którego też spotkaliśmy, ale mamy również bossów, jak na przykład Miss Dragon. I tą fajną bossową muzyczkę, kurczę, jak ja ją lubię. <laughs> Dobra, pobawiliśmy się troszeczkę. Okej, więc przejrzeliśmy, czym jest bestiariusz. Okej. I tu mamy... O kurczę, czyżby tam była Rosa? Znaleźliśmy to biedne dziecko leżące na pustyni tuż przy wiosce, kompletnie wyczerpane. Wygląda na to, że dopadła ją pustynna gorączka, kiedy szła po drodze z Baron. Wciąż mamroczę tylko jak imię Cecil. No właśnie, Rosa. O, Rosa. Cecil, proszę, Cecil, musisz żyć. To dla Cecila. I dostaliśmy Auto Potion Augment. Czym jest Augment? Living Way nam o tym zaraz powie. Pustynna gorączka może być wyleczona przez kontakt ze światłem perłowego piasku Danshin. Ale zdobycie go nie jest taką prostą sprawą. Można go znaleźć tylko w jaskini zamieszkanej przez Antliona. Czyli mrówko lwa. Cokolwiek to jest. No cóż, czyli mamy nasz kolejny cel. Musimy udać się do tamtej jaskini. Kiedy będziemy wychodzić z tego domku, zatrzyma nas na chwilkę ma Living Way już. O, Cecil, wygląda na to, że masz jakiś ciekawy przedmiot, czyż nie? Wszystko musi wiedzieć. Pozwól, że wyjaśnię ci, jak działa Auto Potion. Tak naprawdę nie wyjaśniam, jak działa Auto Potion, tylko czym jest Augment. Jest jednym ze specjalnych przedmiotów znanych jako Augment. Użycie go na osobie w drużynie sprawi, że nauczy się ona nowej umiejętności. Augmenty umieszczone są w przedmiotach kluczowych. Nie zapominaj, że można też użyć ich tylko jeden raz. Augmenty są czasem pozostawiane przez pewne osoby na całym świecie. Musisz być bardzo uważny. Opłaci ci się to. Także do zobaczenia.
Czyli objaśnił nam, czym jest augment. No i właśnie w naszych itemkach, w kurczę, kluczowych przedmiotach znaleźliśmy właśnie augment. I właśnie on uczy, Autopotion uczy umiejętności, jaką jest Autopotion. I ta umiejętność, z tego co się orientuję, działa tak, że jeżeli damy ją na postaci, w sumie jej nigdy nie używałem, po prostu jeżeli ktoś będzie miał mało HP, to postać automatycznie będzie się leczyła potionami z naszej torby. To chyba też działa na pozostałych członków drużyny. Także jeżeli ktoś ma mało umiejętności, śmiało możemy tego ją nauczyć. No dobra, to jeszcze nie koniec ciekawych rzeczy, jakie nas mogą spotkać tutaj w Kaipo. Bo w Kaipo też tam właśnie na dolnym ekranie możecie zobaczyć, że mamy również mieczyk, mamy tarczę i tam, gdzie mamy mieczyk, mamy sklep z bronią, ale tak naprawdę żadnej ciekawej broni tam nie dostaniemy, ponieważ broni jak na razie możemy kupować tylko dla Rydi, a Rydia ma już niezłą broń, ale możemy kupić coś z uzbrojenia. Ponieważ Rydia nie ma nic na głowie, stąd też warto jej <laughs> kupić skórzaną czapkę. Jak widzicie, podskoczy jej obrona. Także wydaliśmy, kosztowaliśmy się stówę. Pozostałych uzbrojeń nie warto dla niej kupować, ze względu na to, że po prostu ona już ma trochę uzbrojenia. Dlatego też i to się jej nie przyda. Na głowie widzicie nie ma nic. A kiedy damy jej Leather Cap, statystyki na dolnym ekranie widzicie podskoczą. Także no tutaj ma jakąś zbroję, jeszcze nie mamy nic do lewej ręki, ale tak naprawdę do lewej ręki możemy dać jej tylko łuk, do prawej i do lewej strzałę, jeżeli chcemy z niej zrobić łuczniczkę. A jeżeli trzyma jakiś inny przedmiot, jakim jest na przykład właśnie ta laska czy tam różdżka, którą trzyma, to wtedy prawa ręka czy lewa ręka pozostaje pusta. Kanały wodne? Są na północy wschód stąd, ale lepiej tam nie idź. Powiadają, że jest tam 8 ogromnych, przerażających węży w wodzie. Wow. Robisz ciekawie, to tym bardziej tam pójdę, kurczę. No i tak, tu mamy coś nowego, a jest to właśnie gruby chocobo, o którym wspominała Rydia w poprzednim odcinku. Witam! W czym mogę pomóc? No i teraz znów Namingway się pojawi. Namingway już Living Way, kurczę, przecież mówię Mapping Way, Namingway, a teraz Living Way, kurczę, zmienia to imiona, jak nie wiem. W każdym razie pojawia się. O, Sensei, miło cię znowu widzieć. Jestem... A, jak tam mapy, które ci dałem? Dobrze, powoli, ale do przodu. Tym razem wyjaśnię ci coś na temat White'a. White i White tutaj już przyszedł. Ten jego język. To mały Indelion, który jest partnerem Rydi. Może za nią walczyć. Możesz go trenować właśnie zabierając go do grubego Chocobo. Im bardziej ciężej nim trenujesz, tym silniejszy on będzie.
W zależności od typu treningu wzrosną określone atrybuty, więc spróbuję go różnych efektów. Możesz także użyć jego umiejętności na innych członkach w drużynie. Ta. W walce coś tam wybierzesz losowego członka drużyny. Mniejsza o większość. No kurczę, i tak White'em zbytnio nie będę bił się, bo nie jest aż taki dobry. <laughs> Dobra, możemy też później walczyć na walkach Wi-Fi z nim. Możemy również mu zrobić makijaż, także trenuj go. Będzie dobrym partnerem, trzymaj się, ok. Więc możemy tutaj wybrać White'a i zadać, skorzystać po prostu z różnych opcji, jako jest na przykład walka Wi-Fi z kimś innym, kto ma Final Fantasy IV i możemy walczyć White kontra White, z tego co się orientuję. Przynajmniej nigdy nie miałem okazji spróbować tej opcji, bo mam tylko jedną grę. Leży w kilka, ale kurczę, może jak zdobędę jakąś jedną grę lub kurczę, ktoś z moich znajomych będzie miał i pożyczy, no to pokażę wam, jak to działa. Ale mam również trening dla White'a, więc zobaczmy, jak trening działa. Jak na razie mamy tylko jedną możliwość treningu i jest to matematyczne działanie Ready. Na dolnym ekranie mamy wyniki, jakie osiągnęliśmy. Na moim innym save'ie właśnie osiągnąłem takie oto wyniki 10 marca ubiegłego roku. Więc pokażę wam, jak działa działanie matematyczne. Teraz wystarczy, tutaj przyciśniemy na ekranie dotykowym na start. I teraz będziemy mieli liczby i będziemy musieli tak układać działania, żeby wyszło nam 10. Teraz. Trzeba teraz pomyśleć. 9 plus 7 będzie 16. Kurczę. Takie ciężkie liczby mi dali. 9 razy 7. Zaraz, 7 razy 7 jest 49. A 9 razy 7. Kurde. No nie mogę wam dać, kurczę, wcześniejszych liczb. O, właśnie. Możemy zmienić sobie. O, i teraz. O, teraz to już wiem, jak to policzyć. Albo zaraz. A, wyższa matematyka. To minus 7 będzie 2. Dobra, mam już. Będzie 2. Później mamy 2 plus 3 daje 5. Teraz mnożenie 2 razy 5 daje nam 10. I tak musimy to kurczę liczyć. No nie, falstart po prostu. Dobra, niech ten czas leci, jeszcze raz policzymy. O kurczę, nad pierwszym równaniem się głowiłem, dostaliśmy 250 punktów. No i za tam zdobycie jakichś punktów dostajemy... Too bad, try again, oczywiście. Oczywiście spróbujemy raz, trzeba ratować honor. Jakieś ładniejsze liczby mi tu dajcie, bo kurczę, o, 3, 6. Kurda, znowu mnie tutaj namieszali. Dobra, 3 razy 6 to jest 30. To będzie 2, 5. No co oni z tymi liczbami, kurczę, robią? Takie ciężkie równania dają. <laughs> Kombinować trzeba, kombinować. 2 minus 4.
Dobra, wiem. Podzielimy teraz przez 4 i 2 razy 5. Co ja zrobiłem? Kurde, nie tak. Nie, 7 minus 2 jest... No kurde, i znowu... Ach, leć do końca czasie. Będzie 0. No kurde, jeszcze kompa kopnąłem przez przypadek, zgasł obraz na chwilę. Ale dobrze, nagrywa dalej, jedno szczęście. Przyznam się, film nagrywam drugi raz, bo kurczę, przy poprzedniej akcji, kiedy znów kopnąłem kompa, przestało mi nagrywać. Dobra, znów mamy 8. 8 podzielić przez 2 jest 4. 4 plus 1 jest 5. 5 plus 5 jest 10. Yeah! Dobra, teraz będziemy mieć 6. 6 plus 6, 2. Nie, to kurczę, tak być nie będzie. 3 to też nie. 6 przez to. O, wiem jak, dobra. 6 podzielimy przez 3 i otrzymamy dwójkę. Od dziewiątki odejmiemy czwórkę, mamy piątkę. Teraz to pomnożymy. 5 razy 2 da nam 10. Dobra, teraz mamy tak. Szóstkę, trójkę. O właśnie, 6 możemy podzielić przez 3 da nam 2. 2 plus 1 jest 3 i 3 plus 7 jest 10. Mamy 1500 pointów. I teraz tak, tutaj mamy 3... No kurde, czas nam się skończył. No i mamy 1500 ponciaków i co będziemy mieli za to? Może już jakiś temek nam wpadnie, bo jeżeli mamy ładny w miarę wynik, dostaliśmy potiona. Proszę bardzo. Yeah. Dobra, to mojego rekordu 3750, no raczej nie pobije, ale dobra. I teraz mam jeszcze taką opcję, jaką jest Makeover. Proszę bardzo. Możemy tutaj spersonalizować naszego White'a na dolnym ekranie. Możemy mu na przykład coś dodać, jakąś brewkę powiedzmy na przykład, o. I już wygląda poważnie. Możemy mu dodać na przykład wąsy. Nie wyszło. Kurczę, jakiś cieńszy ten jest? O, jest cieńszy. Yeah, mam wąsa, dobra. Możemy również przerzucić się na dolną część ciała. Tak jest. Aha, mamy tylko standardową. No dobra, niech będzie. No, czyli pobawiliśmy się troszkę w charakteryzację White'a. I teraz mamy White'a z nierównym wąsem i brwiami. Yeah. Mamy tutaj również Battle History. Aha, czy ile razy przegrałem? Przegrałem? Ha, nie przegrałem. Aha, to za na Wi-Fi. Dobra, już myślałem, że taki dobry jestem, że nigdy nie padłem. No w sumie nie padłem nigdy, tak prawdę powiedziawszy, grając tutaj Final Fantasy IV. Ale dobra, to jeszcze nie jest koniec. Tutaj co mamy ciekawszego, no ciekawego. No to jeszcze mamy dwie osoby, z którymi można pogadać. Słyszałeś o Annie? Zakochała się, a jej ojciec nie pozwolił jej spotykać się z ukochanym, więc uciekła z domu. Ach, te miłości. Same kłopoty przez nie.
I tutaj mamy panienkę, która podobna jest do tej panienki z baru. I powiem wam, że o podobne tutaj sprawę chodzi. Ale dobra, zaraz sami zobaczcie. Chciałem pracować jako tancerka w zamku Damshian, ale tamtejsze kanały wodne są zajęte przez groźne potwory. No cóż, to może chociaż ty chciałbyś zobaczyć mój pokaz. No dobra. No i tutaj widzimy, że półnoga panieneczka wskakuje do wody i odwala pokaz. Yeah, super. Tak, ma szansę w Dimension Castle. Na pewno. No okej, więc tak. Przejdźmy sobie do już świata, bo tutaj tak naprawdę w Kaipo przynajmniej kiedyś tam łaziłem, szukałem, klikałem jak wściekły w poszukiwaniu itemków, ale nie znalazłem tutaj no totalnie niczego. Chyba że o czymś nie wiem. No ale tutaj chyba nie ma tak naprawdę nic, także... No cóż. No tutaj zbliżam się powoli do... O kurczę, już mam 16 minut. Także to było wszystko w dzisiejszym filmie z serii Final Fantasy IV. Ja z wami się żegnam, zapisuję grę. No to cóż, do usłyszenia w kolejnym filmie z serii, być może nie tylko. To cześć.